Witam wszystkich bardzo serdecznie w Zameczkowej Szkole Tańca. Ja nazywam się Katarzyna Oleś-Rudnicka. Jestem instruktorem tańca w Domu Kultury Zameczek i dzisiaj zapraszam Was już na drugie spotkanie z tańcem towarzyskim, a naszym tematem będzie pierwszy taniec latynoamerykański, czyli cha-cha-cha. Zaczniemy może od kroków męskich. Jeżeli chodzi o czaczę, będziemy ją liczyć w ten sposób. Raz, dwa, trzy, cza-cza, raz, dwa, trzy. Czyli nasze metrum to 4/4. Czacza jest dosyć szybkim, wesołym tańcem, dynamicznym i będziemy dzisiaj poznawać krok podstawowy, a także obrót pod ręką. Męskie kroki zaczynamy od prawej nóżki w prawą stronę, od chassé, czyli licząc raz, dwa, trzy, zaczynamy na cza, dołączamy cza i na raz krok do boku. Następnie malutki kroczek w przód na nogę lewą. 2, wracamy na nogę z tyłu, 3 i znowu chassé, czyli do boku. Cza, cza, raz. Teraz krok do tyłu, malutki na prawą nogę. 2, wracamy na nogę z przodu, 3 i powtarzamy cza, cza, cza. I jeszcze raz lewa w przód. 2, 3, cza, cza, raz i 2, 3, cza, cza, raz. Kiedy robimy obrót pod ręką i jak go zrobić? Zrobimy go za czwartym razem, czyli licząc od początku ze wstępem, raz, dwa, trzy, do boczku cza, cza, raz. To będzie nasz pierwszy raz. Cza, cza, raz. Drugi. Cza, cza, raz. Trzeci. I teraz podnosimy, panowie, rączkę do góry naszą lewą, czyli przygotowanie do obrotu. Cza, cza, raz. Idąc w tył robimy obrót partnerki pod ręką, czyli taki młynek niejako. Czyli idąc krok do tyłu wprowadzamy partnerkę do obrotu. 2, 3 i będziemy wracać do trzymania, które zaraz pokażemy razem z naszą partnerką. Czas na kroki damskie. Będziemy zaczynać je w lewą stronę od lewej nóżki. Liczymy tak samo do trzech. Raz, dwa, trzy i zaczynamy szasę do boku. Cza, cza, raz. Kroczek w tył na prawą nóżkę, malutki. 2 i wracam do przodu. 3, do boku, cza, cza, raz. I znów do przodu. 2, wracam na nogę z tyłu. 3 i cza, cza, raz. Jeszcze raz do tyłu. 2, 3, cza, cza, raz i 2, 3, Cza, cza, raz. I tak samo jak panowie, musimy tutaj zrobić obrót. Troszeczkę więcej pracy będzie to wymagało od naszych partnerek, ponieważ będzie tam troszeczkę inaczej zbudowany nasz krok. Zaczynamy tak jak panowie, 3 razy krok podstawowy, a obrót za czwartym razem. Od lewej nóżki w lewą stronę. Raz, dwa, trzy. Cza, cza, raz. Pierwszy. Cza, cza, raz. Drugi. Cza, cza, raz. Trzeci. I uwaga. Cza, cza, raz. Rączka będzie do góry, ponieważ nasz partner podniósł nam rękę. A teraz my wchodzimy pod rękę kroczkiem do przodu na lewą nóżkę. Dwa. Obracam się, obracam się, obracam się, wracam na nóżkę prawą. Trzy. I do boku. Cza, cza, cza. Spróbujmy teraz w parze. Spróbujmy teraz zatańczyć ten krok w parze. Również będzie nas obowiązywać rama, ale rama latynoamerykańska. Czyli partnerka podaje dłoń partnerowi, zbliżamy się do siebie. Tutaj już nie mamy przesunięcia partnera względem partnerki. Jesteśmy naprzeciwko siebie, rączka partnera ląduje w okolicach łopatki, rączka partnerki jest na ramieniu, natomiast tutaj nasze łokcie, hops, trochę się przesuńmy tak w tą stronę, tworzą taki trójkącik, tak? Czyli są do siebie zbliżone. Ok. I przypominamy, że panowie ruszają w prawą stronę, panie w lewą stronę. Odliczamy sobie do trzech i zaczynamy krok podstawowy. Raz, dwa, trzy. Cza, cza, raz. Dwa między nogi krok. Cza, cza, raz. Dwa, trzy. Cza, cza, raz. Dwa, trzy. Cza, cza. I uwaga, teraz będzie obrót, czyli partnerka wchodzi pod rękę. Dwa, wraca trzy i do ramy cza, cza, raz. I tańczymy jeszcze raz. Dwa, trzy. Cza, cza, raz. Dwa, trzy. Cza, cza, raz. To był trzeci. I cza, cza, stop. I teraz jeszcze raz pokażemy wolniutko. Partner puszcza rękę, partnerka wchodzi pod rączkę partnera, wraca i do ramy cza, cza, raz. Spróbujmy z muzyczką. Raz, dwa, trzy. Cza, cza, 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 raz. Obrót. Cza, cza, raz.